Na Zamku Piastowskim spotykamy panią Ludmiłę Nowacką, aktualnie przewodniczącą Komisji Oświaty, ale też Zdrowia. No i mamy dzisiaj takie dni urody i też zdrowia, bo przecież uroda to zdrowie. Co pani Ludmiło widziała tutaj, co panią ujęło w tym przedsięwzięciu, które już po raz ósmy jest organizowane w Raciborzu, wrosło w tą rzeczywistość raciborską, jeżeli chodzi o taką estetykę, o piękno, o dbanie o to, jak się przede wszystkim wygląda, jak prezentuje.
Ja gratuluję przede wszystkim inicjatorom tego pomysłu, a później wykonawcom, czyli naszemu tradycyjnemu medykowi, że nie jest to jednorazowa akcja, bo często sprowadza się te eventy, przedsięwzięcia do jednej akcji. Wszyscy wtedy bardzo się staramy, no ale akcja mija. Natomiast to jest już, tak jak pan zauważył, podkreślił, ósme takie przedsięwzięcie, czyli na pewno dwie rzeczy są tutaj bardzo istotne. Pierwsza, że środowisko tego potrzebuje, akceptuje i chce w tym uczestniczyć, bo widzimy, że są osoby starsze, w średnim wieku, uczniowie, ale też może przyszli uczniowie. Ale istotne też jest to, że diagnoza, którą medyk robi w środowisku, zawsze odpowiada potrzebom klientów. Bo gdyby to było tylko powtarzalne, że cykl polega na tym, że powtarzamy, na pewno w którymś momencie by to przycichło, może zgasło, ale widzimy, że to się rozwija, że w tej urodzie, w tym obszarze zdrowia ciągle czegoś potrzebujemy, oczekujemy. Na pewno jest ten element fizyczności, gdzie chcemy estetycznie wyglądać, gdzie często jakby na tą estetykę niestety zwracamy uwagę. To są elementy estetyki, higieny, ale też jest to jakiś wyraz naszego zdrowia, tego i fizycznego, ale i psychicznego. Warto też jakby czasami pochylić się w dzisiejszych czasach nad tym elementem tego zdrowia psychicznego. My wiemy, że XXI wiek to czas ryzyka, jakichś zmiennych wartości, kultury strachu, takiej dezorganizacji i że to też niestety bardzo wpływa na to, co się wewnątrz dzieje z nami, a później to przekłada się na nasze funkcjonowanie, na wygląd, na nasz świat wartości i świat bycia. Gratuluję kolejny raz pani Halinie Dec, dyrektorce, ale i całemu zespołowi, bo taki event, takie przedsięwzięcie no nie może spoczywać na jednej osobie. Widać niesamowitą pracę zespołu i to jest chyba wartość tej szkoły. Jak się przyglądam tej szkole, to jako raciborzanka <laughs> rosnę z dumy, bo kiedy w szkołach miejskich tych uczniów mamy niewiele, to jest szkoła ponadregionalna, gdzie tych uczniów ciągle przybywa. Jest ich ponad 600, planuje się ponad 800 uczniów.
No więc myślę, że oferta, którą szkoła proponuje, jest trafna, jest stale rozbudowywana pod potrzeby środowiska, no i jest jakby odpowiedzią na to, na co czeka środowisko. I to jest chyba ten strzał w dziesiątkę. Gratulujmy, cieszmy się, bo to takie dla wszystkich lokalny sukces, że można, że się udaje mimo niżu demograficznego, zmian społecznych, jednak potrafimy dobrze zdiagnozować, a później zrealizować to, co jest niezbędne w środowisku lokalnym.
Pani doktor, jeszcze zapytam, bo to jest taki związek ciekawy. Pani wspomniała Medyk, ta placówka, której jeden ze współzałożycieli, takich ojców, profesor Kapica, świętej pamięci niestety, ale pani miała tą przyjemność pracować z nim, razem z nim funkcjonować w Raciborzu.
Kapica, tak. Tak.
To dzięki niemu Medyk przetrwał, narodził się i jest wciąż.
Tak. Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby, tak jak tu podkreślałam kilka razy, no te potrzeby środowiska. Był taki czas, że potrzebna była kadra do tego starego szpitala na Bema, więc Medyk rozwijał się i kwitł. Później gdzieś te potrzeby trochę zostały zaspokojone, więc ta wartość tej szkoły została jakby pomniejszona, ale przetrwała. I zobaczcie Państwo, teraz nawiążę do Akademii Nauk Stosowanych, gdzie też zauważamy taką potrzebę kształcenia pielęgniarek. Jest to jeden z kierunków, który najbardziej się rozwija, a nie tylko dlatego, że mamy coraz starsze społeczeństwo i tego wsparcia ci ludzie będą potrzebowali, ale właśnie nastąpiła taka sytuacja, że naraz na rynku tym medycznym zabrakło tego średniego, a dzisiaj już wyższego personelu, że to jest też ten personel, który stale musi się kształcić, że no jak wiele dziedzin życia w XXI wieku wszystko się rozwija, a medycyna, myślę, w sposób szczególny. Staramy się za tym wszystkim nadążyć, staramy się przygotować tak naszą kadrę medyczną, żeby znajdywała miejsca pracy, a te miejsca pracy, żeby też odpowiadały oczekiwaniom pań, panów, bo wiemy, że to są dwa obszary, niestety finansowy, ale też musi być satysfakcja i godne warunki pracy, to wtedy możemy mówić o dobrym wyborze i o tym, że spełniamy to, co jest jakby naszym obowiązkiem jako samorząd. Przygotowujemy my, pedagodzy, kadrę na samorząd, już później miejsca pracy dla służb medycznych na przykład.
Pięknie, bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję.